Wyobraź sobie planetę, która nie powinna istnieć, a jednak istnieje. To Gliese czterysta trzydzieści sześć b, jedna z najbardziej przerażających anomalii we wszechświecie. Ta planeta jest pokryta lodem, który płonie. Temperatura na jej powierzchni sięga ponad trzysta stopni Celsjusza, a mimo to lód nie topnieje. Dlaczego? Gliese czterysta trzydzieści sześć b ma tak potężną grawitację, że ściska wodę do formy egzotycznego lodu, tak zwane Ice X. To rodzaj lodu, który powstaje, gdy cząsteczki są zgniatane z taką siłą, że nie mogą się stopić. Nawet w temperaturze, która na Ziemi zamieniłaby je w parę w sekundę. Planeta krąży też tak blisko swojej gwiazdy, że powinna zostać zmieciona. A jednak trwa, jakby prawa fizyki jej nie dotyczyły. Co najlepsze, jej atmosfera ciągle się ulatnia, tworzy za planetą gigantyczny ogon, dłuższy niż ogon komety. Wygląda jak płonąca kula lodu z kosmicznym trenem ciągnącym się na miliony kilometrów. Gliese czterysta trzydzieści sześć b to dowód, że wszechświat robi z fizyki mema.